Witajcie kochani, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak zaoszczędzić moc obliczeniową procesora w Pro Tools, pracując nad sesją, pracując nad aranżacją, szczególnie dla tych, którzy pracują z instrumentami wirtualnymi. Zapraszam serdecznie. Mam tutaj taki spreparowany kawałek, który właśnie zaraz zobaczycie, że jak on zacznie odtwarzać Pro Tools to, co tutaj jest, to tutaj lekko nam wzrośnie. Nie wzrośnie bardzo mocno, bo tutaj nie ma jakiegoś przeładowania, ale możemy tutaj, prawda, zadziałać. Zobaczcie. No i widzicie, a teraz to widzieliście, że tutaj nam podskoczyły, podskoczyły te mierniki. Te mierniki odpalamy sobie w oknie Windows i System Usage. Tutaj, tu możecie sobie odpalić. Jeśli by Wam coś harczało albo coś, jakieś trzaski, to też warto spojrzeć na to okno, czy przypadkiem nie kończy Wam się pamięć albo, albo pamięć dysku. Także to tutaj możemy zrobić. I teraz tak, jakie mamy możliwości? Po pierwsze, w oknie Playback Engine możemy sobie tutaj zwiększyć bufor, tak? To jest jedna rzecz, którą możemy zrobić. Możemy tutaj e, zwiększyć sobie cache dysku. To też czasem pomaga e, w przypadku, kiedy nam sesje e, czasami e, tutaj b, b, robią się nie, niecieka-, nieciekawe, moi drodzy. Właśnie tak, tutaj możemy sobie to zrobić, bo w momencie, kiedy nagrywamy, nagrywamy z małą tutaj, e, z mniejszą wartością i to potem może się przy, przy dużych sesjach może to nie wystarczać. Zobaczcie, teraz w momencie, kiedy właśnie odtwarzamy, to skaczą nam te mierniki, a jeśli wyłączę te wszystkie instrumenty, to całkowicie nam to spada, tak? No nie słyszymy nic, bo dopiero jak włączę, Ale, e, moi drodzy, co możemy zrobić? Mamy aranżację i teraz tak, jeśli już zdecydowaliśmy się na jakiś instrument, to mamy taką możliwość, żeby e, zrobić coś takiego, moi drodzy. Jeśli jeszcze na tych instrumentach używamy jakichś pluginów, co dodatkowo jakby naszą pamięć wykorzysta, możemy zamrozić taką ścieżkę. Możemy sobie zamrozić e, taką ścieżkę i to nam e, pomoże lekko zredukować e, tutaj e, tą e, pamięć. Kolejna rzecz, którą możemy zrobić, to po prostu, e, po prostu ścieżki, których już jesteśmy pewni, możemy deaktywować i je ukrywać. E, tą funkcją tutaj, hide make inactive. To jest bardzo fajne, ja tego bardzo często używam. I tak, co nam to daje? Otóż zobaczcie, da nam to to, że te ścieżki staną się nieaktywne i nie będą nam zabierać e, mocy obliczeniowej. Ale jeśli je zdeaktywujemy tak po prostu, no to nie będziemy mieć ani instrumentu, ani, e, no, ani instrumentu w naszej aranżacji, ani ścieżki tak naprawdę, no bo one znikną, e, prawda, staną się nieaktywne i znikną, tak? No to by było trochę głupie. Dlatego, co ja robię zazwyczaj, jak pracuję nad sesjami i swoimi utworami, to robię sobie commit. Funkcję commit, w której mamy możliwość schowania i zdeaktywowania tej ścieżki. Teraz tak, mamy ścieżkę, powiedzmy sobie, z jakimiś efektami i, i jest to ścieżka na przykład na instrumencie, mamy zapięty jeszcze jakiś efekt, powiedzmy, powiedzmy sobie, ja to spróbuję zrobić tutaj na potrzebę tego filmiku. Zapnijmy sobie jakiś reverb na przykład. I zobaczcie, jak dopalę, dopalę tutaj jeszcze parę procesorów, to tu się naprawdę zrobi mm, po prostu y, większe zużycie, mm, większe zużycie y, tutaj procesora. Zobaczcie teraz. Jest już trochę więcej. Jest już trochę więcej. To zobaczcie, jak to rośnie szybko. I teraz tak, możemy zamrozić ścieżkę. Da nam to, da nam to jako takie, jako takie efekty. Zobaczymy, zobaczmy sobie tutaj teraz. Weźmy sobie tą ścieżkę, powiedzmy, z tymi efektami. Zamroźmy, ja tylko wyłączę grupę. I spróbujmy sobie ją zamrozić. Freeze.
I teraz w momencie odtwarzania jest minimalnie, jest minimalnie mniej. Jest minimalnie mniej, tak? Jest minimalnie mniej. Także jest to dobry, dobry sposób. Ale ja, tak jak mówiłem Wam, unfreeze zrobimy. O, się odświeżyło. E, I teraz tak. Ja, co e, lubię robić, to lubię robić właśnie funkcję commit. I zaraz Wam to pokażę. Zaznaczymy sobie wszystkie ścieżki. Ładnie tutaj. I zrobimy funkcję commit, moi drodzy. I tutaj oczywiście możemy ustawić różne opcje, selected tracks, edit selection, prawda, cokolwiek chcemy, moi drodzy. Tu możemy konsolidować klipy, prawda, automatykę sobie na przykład głośności czy panoramy, prawda, ustawienia sendów i, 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 i grup. No i tak, robimy commit. Pro Tools sobie to przelicza w tym momencie i daje nam gotowe ścieżki. Tamte deaktywował. I teraz zobaczcie, co się stało. Mamy to samo. W, w Pro Toolsie teraz mamy to samo, a zużycie jest zupełnie inne. Ale w momencie, kiedy byśmy chcieli do jakiegokolwiek instrumentu wrócić, możemy to zrobić, moi drodzy. Wystarczy je po prostu sobie tutaj pokazać i do każdego z tych instrumentów możemy dalej wrócić, żeby na przykład zmienić go e, na przykład e, i potem możemy sobie to robić. A już mamy zaoszczędzone miejsce tak naprawdę w pamięci naszego tutaj e, e, Pro Toolsa, prawda? To jest też dość istotna sprawa. To jest najlepszy według mnie osobiście, ja, to jest moje zdanie i, i, i myślę, że jest to bardzo dobry sposób do tego, żeby właśnie tutaj sobie w ten sposób radzić. Po prostu zgrać ścieżkę, a jak nie będzie nam coś pasować, zawsze możemy ją przeedytować, bo one dalej są w sesji, ale my mamy już zaoszczędzoną pamięć tutaj wirtualną, także warto o tym pamiętać. Taki szybki sposób chciałem Wam dzisiaj pokazać na to, żeby właśnie zaoszczędzić sobie miejsce, bo teraz jak zagramy, to to zużycie jest e, niewielkie. Także myślę, że to jest dobry sposób. E, pozdrawiam Was serdecznie e, i trzymajcie się do następnego. Cześć!